Cześć wszystkim, witam w drugiej części z Bob The Robber. Oglądalność była taka średnia. No jednak tyle dobrze, że mogę wziąć się za drugą serię, dla, drugą część, tak? Jak i później wszystkie inne, aż do piątki, bo jest pięć części. Czyli jeszcze trochę tego złodziejstwa przed nami. Play game. Zaczynamy naszą historyjkę. Bob coś tam w gazecie znalazł. Dzisiejsze newsy. Bob jest gotowy pokazać, na co go stać. I teraz tak. Tu jest poziom jedenaście, jak już zdążyliście wyczytać na save'ie. Więc chyba trzy odcinki się na to... No chyba trzy odcinki wystarczą na tą część. Myślę, że do piątego bym przeszedł w pierwszej, w pierwszym odcinku. Potem miałbym sześć poziomów, czyli po trzy na kolejne odcinki. Ewentualnie na cztery na początek, potem cztery i potem trzy. Też jest taka opcja. Więc chyba tak zrobię. cztery na, na ten odcinek, cztery na kolejny i trzy, trzy na ostatni. Więc zaczynamy. Jak zwrócicie uwagę, to mamy tutaj sklepik i możemy sobie kupić yy, klucze do drzwi, yy, przyspieszanie, zasłanianie kamery, yy, paraliżowanie na dystans i robienie się niewidzialnym. Czyli tak jakbyśmy się stali w cieniu. To jest taki... To miejsce jest po prostu takim... Nie, nic nie znaczy to miejsce. O to mi chodzi. To miejsce nic nie znaczy. Po prostu ono sobie tu stoi. Więc zaczynamy pierwszy poziom. Oczywiście mamy tutorial. Jak już zauważycie, w tym, w tej części nie będzie żadnego przelatywania przez etapy, żeby się dowiedzieć, że coś jest ukrytego. Po prostu cały poziom jest pokazany. I też troszeczkę małe, czy małe, chciałbym powiedzieć, że właśnie trzeba uważać na tę kamerę. Ej, ja już myślałem, że mnie złapie. Ewentualnie, że po prostu w tutorialu nie ma możliwości łapania. Ok, i jak zauważycie, to tutaj już są takie bardziej utrudnione te zamki, że nie wystarczy trzymać łapki w górę. Ok, tu mamy kodzik zero siedem osiem zero. Kody są tak samo łatwe do wpisywania, jak to było w poprzedniej części. No, oczywiście nie wejdę w te lasery, bo trzeba je wyłączyć. Sobie zbieram wszystkie dolce. Na początek są małe kwoty i teraz tak.
I teraz to, to jest na zasadzie po prostu takich um, ścieżek. Musimy po prostu znaleźć, który przewód prowadzi do jakby tego, który wyłączy nam laser. Albo to zrobimy dobrze, albo będziemy mieli alarm. Ten nasz Bob jest taki malutki w tym dużym poziomie, nie? Okej. No to znamy, że po prostu go e, trzeba uderzyć i jak zauważycie, tu są pokazany jest czas, w jakim on jest zestunowany. Pójdę sobie tutaj po kasę. Chyba zdążę wrócić, zanim on wstanie, więc jest y, udane. Po prostu udane. A, nie, zobaczcie to. Jestem niby tu, a powinien być tu i zbierać. Po prostu byłem w zasięgu tych strzałek, więc zaliczyło mi. Więc jeszcze ostatnie drzwiczki i teraz, żeby wyjść, to trzeba wrócić na górę. Tylko że nie na górę tam, gdzie zaczęliśmy, a na górę tam, gdzie jest taka jakby ucieczka. Liczę, że jakaś dobra oglądalność tej serii będzie. Że opłaci mi się, że to dla was nagrywam. Więc zobaczymy, jaki jest pierwszy wynik. Co jest? Zdobyłem cztery gwiazdki. Coś się tam zacięło, nie wiem co. Um, drugi poziom jest... O co chodzi? No chyba, że coś jest nie halo. No przecież nie łapię tego, o co z tym chodzi. O! Z jakiegoś powodu nie... O! Tej kamery nie założyłem przez... No. Obróć się. Z jakiegoś powodu nam... Widzę, laser trzeba włączyć. Po prostu mi nie chciało wejść do poziomu. Nie, nie wiem dlaczego. Okej. Tego nie ogarnąłem przed odcinkiem, że takie są problemy. Właśnie trzeba pamiętać, że to spacja to, to wyłącza. I też trzeba uważać, gdzie się co klika. Więc no... Zobaczcie, że on na drabinie też może pacnąć kogoś.
Okej, i teraz tak, w tę stronę, szybciej niż ta kamera się odwróci. Okej, teraz tak, no, lecimy na górę. Oczywiście wejdę sobie do tego pokoiku tutaj, gdzie są złote. Jak zauważycie, z racji tego, że złote, to właśnie złote, czyli wyższy poziom, jeśli chodzi o, o trudność, tak? Kiedyś jak zagrałem w tą grę, to yy, jeszcze był Flash. Więc no, nie wiedziałem, że mogą być takie problemy, jak yy, w tym odcinku się pokazały. Z racji tego, że niewiele pamiętam z tej gry, no to nie chciałem sobie przechodzić poziomów. No nie miałoby to sensu, tak? Więc po kod trzeba iść, bo nie mamy go. A te pudełko też coś ma? Nie. O dziwo w pudełku, na pudełko wchodzimy, a jak za... Ale z racji tego, że był um, powiedzmy tutaj, wiecie, on, on może po prostu być leciutko przy drabinie i tak wejdzie za chwilę. Okej, tam było zero, trzy, trzy, zero. Zdążyłem zapamiętać, choć jakby ktoś się zastanawiał. Teraz tak, zbieramy nasze, nasz cel i żeby wrócić, to trzeba tak przejść na dół, uważając na kamery, tutaj na kamerę, stań tego typa, to zrobię sobie taki numer. W cieniu jak stoimy, no to jesteśmy nietykalni, niewidoczni. Okej, no mógł nas złapać, mógł, ale zdążyłem ja wypacnąć. Zapomniałem też przy okazji tego typu, że trzeba kliknąć spację na, aby się położył. Więc zwiejemy stąd. Well done. Co teraz znowu będzie jakiś... No teraz nie ma żadnych problemów, to ja nie wiem skąd tam się problemy wzięły. No już nam każe kupić te kamery, to sobie kupimy. Co mam teraz kupować? Przecież... No przecież kupiłem. Nie wiem z jakiego powodu, ale nam po prostu każe to kupować. Coś się zacięło. No przecież kliknąłem. Hello, co jest? Przecież kliknąłem to. Pokupowałem wszystko wokoło.
Hmm. Coś się zacięło. Hmm. Idziemy tu. Nie wiem, dlaczego z jakiegoś powodu się po prostu zacięło. Ja teraz po prostu nie mam tych rzeczy, co kupiłem. Czy po prostu kasa straciła. Dobra, trzeci poziom. No i kolejny błąd, którego nie znałem. Jak zauważycie, tam jest piesek. Tylko żeby do niego zejść, to trzeba iść po kod. Kod jest trochę wysoko. Jak zauważycie, kartka jest w tym biurze, tak? Więc dopiero wejść, to troszeczkę potrzebujemy, potrzebujemy tam przejść. Z, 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 z racji tego, że tutaj nigdzie nas to nie prowadzi, no to wnioskujemy, że tu będzie uciekanie, tak? E, oczywiście zbieram sobie wszystkie pieniążki, żeby odrobić tą kasę, która nam się w sumie wydała na nic tak naprawdę. Bo się z, bo jakby coś się porobiło, ale z racji tego, że się coś porobiło, no to nam się gra zacięła. Gdzie po prostu prze, prze, przeciągnąłem tą kamerę. A, mam Z użyć i mam wtedy zasłoniętą kamerę. Złote to... Okej, jakąś kasę zdobyliśmy. Się po prostu nam... E, chciałem powiedzieć. Musiałem po prostu resetować, a się nie, zresetowały, nie zresetowały pieniądze z jakiegoś powodu. Po prostu mogliśmy tylko kupić instant. To, to nie pokazywało, że mam sobie przeciągniętą. Ja to wiedziałem oczywiście. Wy też. Dobra. A teraz tak, ty wracasz i masz po głowie z naszego, z naszego patyka, czyli pałki. Mam taką pseudo drabinę. Ok. Jak zobaczycie, niektóre są te zamki są chude, długie albo chude albo grube, o to mi chodziło. Tu był chudy, tam był chudy, a w poprzednim poziomie był gruby, w sensie pierwszym. Więc idziemy nie w tę stronę, tylko w tę. Idziemy na dół, tam było zero cztery osiem zero.
Tutaj piesek. Ej! Dlaczego mi tu wszedłeś? Ja chciałem stanąć tutaj. Wiecie co zrobię? Po prostu go zresetuję. No. Żeby nie ryzykować, że za chwilę będzie trzeba go jeszcze raz pacnąć. Bierzemy te pieniążki i wiejemy stąd. Jak widzicie, um, odzyskanie tych pieniędzy nie trwało jakoś długo. Szybko mamy czterysta. Mogliśmy mieć plus tamtą kwotę, którą wydałem, ale no coś się zrobiło, coś było nie tak, jak nie wiemy o co chodzi, więc się porobiło, jak się porobiło. Mamy, zamknij to, mamy achievement za zrobieniem, yy, czyli się bierzemy te. O co z tym chodzi? Nie wiem. Idziemy stąd. Ej! O co z tym? Nakupowałem tego i co? I teraz... <laughs> Okej. Jakieś błędy jeszcze są. Jakieś błędy jeszcze są i znowu błąd polegający na tym, że nie mogłem wejść do poziomu. Nie wiem, czy to ze względu na stronę, na której gram, czy to ze względu na, na coś innego, nie wiem. Ja gram na Y Flesza już dzisiaj nie ma, więc no... Może po prostu są jeszcze jakieś... E, tutaj w niektórych grach. W sumie to jest pierwsza taka gra, w której mi się aż takie błędy trafiły. Polegające na tym, że nie mogę niektórych opcji e, e, zrobić tak jak trzeba. Tam jest winda, widzę. Gdzie ja powinienem iść? Idę sobie do góry. A, powinienem podejść, dobra. I jak zauważycie, za tym śpioszkiem naszym jest, jest ten e, miejsce na kod, tak więc tu już mamy komputerowy. Więc no, można powiedzieć, że po prostu nam zasłonił to miejsce. Jakbyśmy chcieli, to możemy iść na górę, ale nie. Nie, idziemy na górę, idziemy na dół. To ostatni poziom w tym odcinku, więc no. Szybko go zrobimy. zero, jeden, zero. zero, dwa, jeden, zero. Taki kod. Paralotnią pewnie będziemy uciekać, jak widać.
O, tej kamery znowu nie zauważyłem. Dobra. Wszedłem na górę, żeby nam się odwróciła. Ten długi cień nam bardzo pomaga. Okej. Teraz trzeba iść na dół. W sumie zapomniałem z kamery wyłączyć, już trudno. Po prostu nam kamerę, ten nasz. E, zostanie nam ten aparat, tak. Więc odwraca się kamera. A teraz to już jej nie będę wyłączał, bo nie ma sensu. I idziemy. Ostatni odcinek w tym poziom w tym odcinku został zaliczony. To łapy w górę, komentarze, suby. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobał. Pomimo dziwnych błędów, których nie wiedziałem, że są. Coś coś porobiło, nie wiem, o co z tym chodzi. Ewentualnie, że nie można po prostu rozkładać tych um, itemów na sloty. Ja nie wiem, o co z tym chodzi. Serio nie wiem. Skąd mi się wzięło dziesięć aparatów? Nie wiem tego, serio. Zresetowałem grę i jest teraz normalnie. Czyli po prostu moim rozwiązaniem będzie po prostu jak się coś takiego porobi, to ja resetuję grę i jest. Po problemie. No to cześć.